Chcesz zginąć?
장래희망이 죽는 거냐?
그랬지.
Chciałem.
근데 오늘 바꿨어.
Ale to się dziś zmieniło. Konkurs na kuriera.
나 이거 한다.
Zgłoszę się. Mam powód.
꼭 해야 될 이유가 있어. 우승할 방법을 알려줘.
Powiedz mi, jak wygrać.
이유는 안 궁금하고 알려줄 방법도 없어.
Nie obchodzi mnie twój powód i niczego cię nie nauczę.
예의 없는 거 질색인데.
Nie znoszę chamstwa.
네가 날 거기서 꺼내왔잖아.
Zabrałeś mnie stamtąd.
네가 날 살린 거잖아.
Uratowałeś mnie.
기억이 돌아왔나?
Wróciła ci pamięć?
우승할 수 있게 도와줘.
Pomóż mi wygrać.
내가?
Ja?
네가 제일 세니까.
Jesteś najsilniejszy.
부탁이야.
Proszę.
스스로 증명해.
Pokaż, co potrafisz. dwudziestego pierwszego listopada, dziesiąta.